Tak mówi Pan Bóg. Jeśli by występny porzucił wszystkie swoje grzechy, które popełniał, a strzegłby wszystkich moich ustaw i postępował według prawa i sprawiedliwości, żyć będzie, a nie umrze. Nie będą mu policzone żadne grzechy, jakie popełnił, lecz będzie żył dzięki sprawiedliwości, z jaką postępował. Czyż tak bardzo miałoby mi zależeć na śmierci występnego, mówi Pan Bóg, a nie raczej na tym, by się nawrócił i żył? A gdyby sprawiedliwy odstąpił od swej sprawiedliwości i popełniał zło, naśladując wszystkie obrzydliwości, którym się oddaje występny, czy taki będzie żył? Żaden z wykonywanych czynów sprawiedliwych nie będzie mu policzony, ale umrze on z powodu nieprawości, której się dopuszczał i grzechu, który popełnił. Wy mówicie, sposób postępowania Pana nie jest słuszny. Słuchaj jednakże domu Izraela. <clears throat> Czy mój sposób postępowania jest niesłuszny, czy raczej wasze postępowanie jest przewrotne? Jeśli sprawiedliwy odstąpił od sprawiedliwości, dopuszczał się grzechu i umarł, to umarł z powodu grzechów, które popełnił. A jeśli bezbożny odstąpił od bezbożności, której się oddawał, i postępuje według prawa i sprawiedliwości, to zachowa duszę swoją przy życiu. Zastanowił się i odstąpił od wszystkich swoich grzechów, które popełniał. Dlatego na pewno żyć będzie, a nie umrze. Moi kochani, słuchając tego słynnego fragmentu z księgi proroka Ezechiela, czasami mam wrażenie, że ci słuchacze proroka po prostu nie wierzą w jakąś zmianę człowieka. Jeżeli ktoś jest grzesznikiem, no to nie mógłby się nawrócić. Jeżeli by się nawet mu zdarzyło popełnić jakiś dobry czyn, to pewnie tylko przez przypadek. A i w drugą stronę. Jeżeli ktoś jest sprawiedliwy, no to no może czasami upadnie, ale generalnie jest sprawiedliwy i nagroda mu się od Pana Boga należy. Być może patrzą właśnie w taki sposób, który nie zakłada, że człowiek może się nawrócić i zmienić. Tymczasem Pan Bóg patrzy zupełnie inaczej. Człowiek ma wolność i może zarówno się poprawić, jak i się pogorszyć. I to jest bardzo dobra wiadomość dla każdego z nas, którzy szukamy woli Bożej i którzy chcemy się poprawiać, chcemy coraz bardziej się Bogu podobać, chcemy się uświęcać. Musimy jednak uważać, pamiętając na słowa Pana Jezusa, aby nie ulec zgorszeniu tych ludzi, którzy twierdzą, że poprawić się nie da, którzy uważają, <clears throat> że nie można się uświęcić, że nie można odstąpić i mają na to mnóstwo przykładów. Nie. Słuchajmy Pana Boga, On nam przykłady pokaże, a przede wszystkim da łaskę i rzeczywiście będziemy z Nim. Staniemy się w całej pełni świadkami tego, że jesteśmy Jego dziećmi, stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.